Witam panowie, ogólnie dzisiaj jest festiwal kolorowych świateł. Start jest o 16, kąt 15:65. Ja po prostu jeszcze wypuszczę wydarzenie, gdzie to się mieści. My tam będziemy ogólnie, żeby nie było. Kto chce się z nami ustawić dzisiaj, to proszę pisać na pri do godziny 12. Kto chce się ustawić, bo dzisiaj przyjeżdżamy do Łodzi na ten festiwal kolorowych światła. Ja po prostu, jak będzie filmik, ja dam też link do wydarzenia, który tam przeczytacie co i jak. Może ktoś będzie chciał się z nami spotkać, dać jakąś niespodziankę czy coś. My dzisiaj będziemy, to jest start od 16, tam nie piszę do której. My tam będziemy, zobaczycie sami. Tylko napiszcie, kto będzie, kogo nie będzie. Bo jak się okaże, że ponad połowę osób nie będzie, to po co mamy jechać? Będzie. Dlatego dzisiaj się widzimy w Łodzi, Konstantynowska chyba 65. Ja na wydarzenie wypuszczę wam. Ogólnie, żeby nie było. Widzimy się, kto chce z nami się spotkać, to się spotka, kto nie, to nie. Krótko na temat. Po prostu chcemy dla was zrobić niespodziankę, że będziemy tam. Wreszcie zobaczycie nam na żywo. Pisać do 12, kto będzie, kogo nie będzie na tej imprezie festiwalowej Kolorowych Świateł w Łodzi. Bo specjalnie z Zgierza przyjedziemy do was, do Łodzi specjalnie dla was. Bęc.